A pan Eugeniusz Bąk, dziecko Kresów, które przeszło przez Syberię i przez Indię, przez Anglię do Ameryki, a po wspaniałej karierze zawodowej poświęcił się Polonii i jest współtwórcą i szefem Polskiego Centrum Kultury w Cleveland. Pan Eugeniusz opowie nam teraz o swoim dziele wspaniałym o Polskim Centrum Kultury w Cleveland.
No nie wiem koniecznie, czy to jest moje dzieło, bo to jest dzieło wielu, wielu e, wolontariuszy, którzy udzielają się tutaj w centrum i pomagają. E, także to powstało, e, powstało naprawdę e, wysiłkiem wielu, wielu, wielu osób. A tutaj jest nasza sala e, konferencyjna i mamy tutaj bardzo piękny, e, piękny dywan e, przedstawiający e, pułkownika Krzyżanowskiego, który walczył tutaj w Stanach w wojnie domowej i bardzo się wsławił. Został mianowany na generała, ale przez prezydenta Lincolna, ale Senat, w Senacie nie było nikogo, który by mógł wymówić jego nazwisko poprawnie i nie, nie zaaprobowali tą nominację, ale wysłali go do, do Alaski, później powrócił i wreszcie znalazł się senator, który wymówił poprawnie jego imię i został mianowany na generała.
Mhm.
A poza tym e, portret ten, no, jesteśmy, nasze centrum jest imieniem Jana Pawła drugiego. Portret ten był podarowany przez e, jedną panią artystkę, malarza z Pittsburgha, która była tutaj u nas i podziwiała to, co mamy, i mówi, na drugi raz jak przyjechała, to dała nam taki prezent. Bardzo, bardzo wymowna twarz, bardzo mi się podoba.
Tak. Centrum posiada piękną salę koncertowo-konferencyjną, również odbywają się tu imprezy, bankiety, wykłady i obecnie trwa próba, prawda?
Tak, próba Opery Circle. Jest to opera, która jest założona przez dwoje polskich artystów, Jacka i Dorotę Sobieską, i którzy tutaj wystawiają dwie opery każdego roku, oprócz tego inne programy artystyczne, muzyczne, także i z siedzibą tutaj u nas w centrum.
Mhm. Tak, to może teraz pójdziemy i zajrzymy na chwilkę, jak się odbywa próba.
Tu jest nasza sala imprez i chciałbym zwrócić uwagę na trzy obrazy, które są na, na ścianach, które przedstawiają trzy stolice Polski w historii Polski. Pierwsza to jest Gniezno z grobem świętego Wojciecha, pierwszego męczennika polskiego, polskiego świętego polskiego. Tutaj Kraków, gdzie nasz papież był arcybiskupem. No i Warszawa po, po lewej stronie.
A kto jest autorem tych, mal, mal, tych obrazów?
Malarzem to są dwóch, dwóch Polaków, malarzy, którzy tutaj mieszkają w Cleveland. Jeden się nazywa Kuba Wiśniewski, a drugi się nazywa Arthur Berg.
Bardzo piękne. A i w tej chwili odbywa się właśnie próba o mm, grupy artystycznej Opera Circle.
Oni się przygotowują na Bellini, na, na, na wyjątki z opery Bellini. Będzie program specjalny, w którym będą śpiewane wyjątki z opery Bellini. Bellini.
W listopadzie, to jest osiemnastego dziewiętnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku. I będą w, w kościele będzie o, ostateczna.
A tutaj następna nasza impreza to będzie obchód Niepodległości jedenastego listopada i też będzie program artystyczny i będzie recepcja, żeby uczcić Dzień Niepodległości.
Mhm. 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 I będzie tak. I będzie wspaniały, bardzo smaczny obiad przygotowywany przez zespół wyjątkowej specjalistów kuchni polskiej w Cleveland. A teraz przejdziemy do części muzealnej Centrum Polskiego.
Jesteśmy w części muzealnej i w tej części mamy wystawy takie przejściowe. Tym razem jest tu wystawa o prezydencie Hooverze, który pomagał Polsce po pierwszej wojnie światowej. On stworzył takie organizacje tak zwane Relief Agency i która w Polsce stworzyła sześć tysięcy takich soup kitchens, czyli obiadowych, dla, gdzie, gdzie karmili dzieci. I tutaj jest właśnie mapa Polski przedwojennej i te wszystkie oznaczenia pokazują, pokazują, gdzie te były te kuchnie dla sierot.
Miejsca, gdzie się ta... Tak.
Tutaj są przykłady właśnie, jak te, te kuchnie wyglądały. One były zarządzane przez siostry zakonne Kościoła katolickiego. Hoover był przyjacielem Paderewskiego i na pewno ta przyjaźń to stworzyła to, że on pomagał Pomagał Polsce właśnie w stworzeniu tych, tych kuchni i, i też pomocy dla, dla Polaków po wojnie. Dlatego, że po, Polska po pierwszej wojnie światowej była bardzo spustoszona. To jest właśnie pokazane, jak wyglądała, jak, jak wyglądała Polska po, po pierwszej wojnie światowej. W czasie wojny bolszewickiej było bardzo wielu Amerykanów, którzy wspomagali Polaków, którzy wstąpili do Wojska Polskiego. Nawet jeden z nich stworzył taki oddział lotnictwa Amerykanów, którzy brali udział w wojnie, wojnie bolszewickiej. Hoover był w Polsce dwa razy. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, tu jest jego zdjęcie ze sztabem Wojska Polskiego. Tutaj jest Paderewski, Piłsudski i Hoover. Tu jest zdjęcie, które pokazane właśnie obchód czwartego lipca, to jest święto niepodległości Stanów Zjednoczonych, ale obchód ten jest w Warszawie. Teraz przechodzimy do, do części, do części e, e, bardziej takiej historycznej Polski. A, i tutaj mamy e, reprodukcję, reprodukcję obrazów Matejki. To jest Piotr Skarga, a, który e, przemawia e, kazanie czy tego do, do króla polskiego. A popiersie Chopina, a tu jest bitwa pod Grunwaldem, a Unia Lubelska, na Torze Pskowym. To są wszystko rytografy, które były produkowane w Czechach. Tutaj mamy gablotkę z orderami polskimi. Tu jest bardzo ciekawy dokument. To jest gość, który zdobył medal Virtuti Militari, ale on był deportowany z Kresów do, na Sybir i tu jest jego oryginalny dokument zwolnienia z, e, z Sybiru przez N K W D. Tu są medale drugiego korpusu, a, a tu jest medal Polonia Restituta.
No i Rejtana tego. To, tu jest bardzo ciekawy obraz, e, który był znaleziony w jednym z domów, e, e, które były e, do zburzenia tutaj w Cleveland. I to jest e, na pamiątkę, e, jak e, Prusy, e, Prus, e, Prus, rząd pruski przed wojną e, wyganiał e, polskich e, wieśniaków, rolników z ich wiosek. I to jest demonstracja przeciw temu, temu wyganianiu z, z ich posiadłości. O piersi Sienkiewicza tu jest portret, portret prymasa polskiego z roku tysiąc dziewięćset. Tu jest tego portret gościa, który był w, w obozie koncentracyjnym Mauthausen, przyjechał do Stanów Zjednoczonych, osiadł w Toledo, Ohio i on zaczął, zaczął malarstwo według numerów. To był pierwszy człowiek, który właśnie, kiedyś to było bardzo popularne malowanie według, według numerów.
A jak się nazywa?
On się nazywa Grant, ale po, z tego polski on się nazywa um, Grochowski. Grochowski. A on zmieniony był na Grant. Tak.
Mhm.
No tu jest jeden z obrazów jednego z Malczewskiego, Rafał Malczewski, który mieszkał w Kanadzie. On był spokrewniony z rodziną Malczewskich, która jest znana w Polsce jako, jako malarze. Ten obraz to jest kopalnia Wujek. Henryk Waniek namalował go i to przedstawia atak na, na kopalnię Wujek i sześciu, których było zabitych w kopalni. Oprócz tego było trzech innych zabitych na, na ziemi też. Tu jest obraz, który przedstawia malowany na, przez Barbarę Malczewską, która była żoną jednego z tych Malczewskich. Ona przyjechała tutaj do Stanów w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku i bardzo tęskniła za Polską. I tutaj przedstawia tego pawia płaczącego za Krakowem. A ten obraz to znaczy jest fotografia obrazu Jana Styki, który namalował tego ukrzyżowanie. Ten obraz jest w Kalifornii. Jest bardzo, bardzo wielki. To był malowany na wystawę w, w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, światową wystawę, ale ponieważ był tak duży, ma jakie trzydzieści metrów, trzydzieści metrów długości i jakie piętnaście metrów wysokości. Także nie mogli go wystawić. Dopiero parę lat temu znalazł się benefaktor, który darował pieniądze na wybudowanie budynku, żeby ten jeden obraz tam wstawić. Przepiękne jest tego, także ktokolwiek jest w Los Angeles, powinien pójść na ten, to jest na cmentarzu, nazywa się Forest Lawn Memorial Park. Powinni tam pójść i zobaczyć ten obraz. Przepiękny obraz. Chcemy pokazać Amerykanom, no i Polakom, którzy nie, nie zdają sobie sprawy, jak Warszawa wyglądała po wojnie. Tutaj jest wystawa, e, która przedstawia współczesną Polskę. Amerykanie nie mają pojęcia e, właściwie, jak Polska wygląda. Niektórym się wydaje, że to jest jakiś e, trzeci świat, e, że w ogóle są zacofani i tak dalej. Chcemy im pokazać, jak rzeczywiście Polska wygląda dzisiaj. Jest to kraj nowoczesny, całkiem równający się krajowi, krajowi, każdemu krajowi Europy.
A jak powstała ta wystawa?
Wystawa ta była, powstała przez Mariannę Ośko, która jest fotografem, i to są jej oryginalne zdjęcia, a jej mąż Piotr, który napisał tekst.
Mhm. I to, to po...
Przepraszam, Jan, Jan Ośko, który napisał tekst.
Czy to jest podróżująca wystawa, czy stała?
To jest wystawa stała. Chcemy, tak jak mówiłem, Amerykanom pokazać, jak Polska wygląda. A tu produkty, które są e, e, produkowane przez, e, przez Polskę, nie? Węgiel, miedź, bursztyny, e, o, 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 kryształy, okręty, e, e, tego, e, no, porcelana, e, produkta, produkta spożywcze i farmaceutyczne, także tak.
Kryształy. Porcelana. Spożywcze.
No i naturalnie wódka i piwa, <laughs> żubrówka.
Tak, żubrówka, żubrówka, tak. Mhm.
Tak. No i ten, no to jest przepiękny kościół e, w, niedaleko Krakowa, nowoczesny.
Szlak papieski. Tak.
Tak.
Mhm.
No i chcemy pokazać też, że Polska ma tak zwany Key West na Florydzie, to, to jest nasz Key West na Bałtyku.
No to jest Hel, tak?
<laughs> Na Bałtyku, tak.
Aha.
Nie? No, jeziora i lasy i, i góry, no i trochę folkloru.
Tak. Tak. Czyli od gór do morza.
No i do, do Wrocławia.
Mhm.
Wrocław, który jest uważany za polską Wenecję.
Tak. Okej.
Ta część muzeum jest poświęcona Solidarności. Tu są oryginalne plakaty, które były w Polsce wywieszane w czasie, jak powstała Solidarność i w czasie wyborów.
Tutaj są trzy krzyże, które Solidarność domagała się, żeby wybudowane były, żeby uczcić tych ludzi, którzy zginęli w czasie
Roz, rozruchu w Gdańsku.
tego, tak,
I ksiądz Popiełuszko.
food riots. No i, i ksiądz Popiełuszko, który był e, takim e, e,
Męczennikiem Solidarności.
męczennikiem, który był, został błogosławiony, umęczony przez e, policję i tak dalej.
A tu jeszcze pokażę.
Tu mamy takie pokoje dedykowane do różnych, na różne tematy, ponieważ jesteśmy imieniem Jana Pawła drugiego, Centrum imieniem Jana Pawła drugiego, to, to jest życie naszego papieża od, od dziecka do czasu, jak zmarł.
Piękne.
Ta sekcja tutaj jest dedykowana do, dla Wojska Polskiego z pierwszej i drugiej wojny światowej. Znowu oryginalne plakaty, jest portret Piłsudskiego, tam jest Sikorski, no i nawet te, ten plakat Armia Polska we Francji.
<laughs> Ciekawe.
No i tutaj też Poland First to Fight, to są... Ten mundur to jest armii Hallera, to był gość z Pittsburgha, który był ochotnikiem właśnie w pierwszej wojnie światowej w wojsku Hallera i to jest jego, jego mundur.
Mhm.
I tutaj jest dywizja Maczka czołgów. Tutaj dalej w dalszym ciągu jest dla, dla mundurów, mamy mundury żołnierzy polskich. Ten mundur jest gościa, który mieszkał w Cleveland, a się nazywał Nagórny, Władysław Nagórny. On był majorem w drugim korpusie. Warszawa w walce, to jest mapa Powstania Warszawskiego. I tu jest ciekawe zdjęcie, jak wy, wygnanie Polaków na, na Sybir.
To jest zdjęcie, czy to jest grafika?
To jest chyba zdjęcie, ja myślę, że to jest tylko zdjęcie, nie wiem.
Mhm.
Tu jest historia Polonii w Cleveland. Karol Wojtyła, gdy był kardynałem, to był tutaj gościem. Miał mszę w kościele Świętego Stanisława. A w Cleveland jest też, są ogrody narodowe, takie różne narodowości mają swoje, swoje sekcje i Polacy też mają, i tam jest wiele popiersi
Etniczne, tak. Słynnych.
z, z sławnych Polaków, to Chopina, Mickiewicza, Marię Curie Skłodowską, Paderewskiego.
Mhm.
Tu też jest przedstawiane są obchody w Cleveland, obchody trzeciego maja i naturalnie portrety Kościuszko i Pułaski. A ten w środku to jest pamiątkowe wydanie setnej rocznicy Powstania Kościuszkowskiego w Polsce.
Ale to było wydanie tutejsze, amerykańskie.
Tutejsze, amerykańskie wydanie, tak, tutejsze.
Mhm.
Jak Kościuszko e, przyjechał tutaj do Ameryki, on poszedł do, do Waszyngtona i powiedział, żeby go przyjął do wojska. A Waszyngton się spyta, a tu pisze tego, um, I came to fight as a volunteer for American independence. A Kościuszko odpowiedział, uh, uh, what can you do? Uh, zapytał się Waszyngton, a Kościuszko mu odpowiedział, try me.
Mhm. Teraz tak, ta grafika, to zdjęcie pokazuje pomnik Kościuszki, który został y, y, ufundowany przez Polonię w Cleveland.
W Cleveland.
To jest przepiękny pomnik
I to jest, i to jest przed, przed muzeum, muzeum tego, Muzeum Sztuki w Cleveland.
sztuki. Tak, ale w którym roku ten pomnik został... Y...
Wiesz, ja nawet nie wiem tego. Um,
Okej, Wade Park, Cleveland.
nie, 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 nie przywiozłem.
To jest bardzo piękny i historyczny pomnik.
Nie, nie wiem, w którym to roku był.
Nie ma daty powstania tego pomnika. Okay. I tutaj jest, proszę, tu są pieniążki i zdjęcia, i, i znaczki, znaczki.
No tu są, tu są du, dość duży zbiór mamy znaczków polskich i, i, i polskich monet i polskich pieniędzy.
Mhm.
Tu są, tu są zdjęcia kościołów polskich, gdzie były do niedawna msze po polsku, a teraz już tylko są dwa kościoły, gdzie msze po polsku są.
Kolekcje.
To jest Świętego Stanisława, to jest ten kościół, jeden z najpiękniejszych kościołów w Cleveland, i Świętego Jana Kantego.
Tak.
Kiedyś w Cleveland Polonia, e, znaczy Polonia, polscy emigranci wybudowali szesnaście kościołów e, polskich.
W Cleveland.
A nie, tak, niestety niektóre już zostały zamknięte przez naszego biskupa i tak jak wspomniałem przedtem, na dzisiaj już tylko dwa kościoły są, e, że mają mszę po, po polsku. Trzy właściwie, trzy kościoły, że mają mszę po polsku.
Mhm.
To jest świętego Stanisława, Jana Kantego i Niepokalanego Poczęcia Serca Matki. Tu są e, artykuły, tu są zdjęcia artykułów, które są e, w naszym muzeum, e, Cleveland Museum of Natural History. To wszystko pochodzą z Polski. Te.
Mhm. Eksponaty w amerykańskim muzeum pochodzące z Polski.
Tak. Biblioteka, są książki w języku polskim i angielskim na, na temat, jak pisane są na temat e, Polski, tema, o tematyce polskiej. A wiele tych książek było podarowane przez e, doktora Maciuszko, który był tutaj, e, uczył na e, Baldwin Wallace College i też e, był, e, pracował w bibliotece głównej w mieście w Cleveland. On miał bardzo duży zbiór e, książek i wszyscy, całą swoją tą kolekcję podarował e, do naszego centrum.
No właśnie, z, włącznie z pięknym zbiorem kultury paryskiej, a, które tutaj jest umieszczony. Jak również większość y, książek y, podarowanych przez doktora Maciuszko jest skatalogowana, prawda? W ogóle większość książek w tej bibliotece jest skatalogowana e, przez jego żonę między innymi, doktor Katrin Ma- Kati Maciuszko.
Ten żyrandol jest z czasów Napoleona. E, wiemy, wiemy po, po tym orle i koronie e, do tego.
Aha.
A także to jest dość ciekawe, te, te wszystkie tarcze, co tu są, to celem tych tarcz jest odbicie światła na dół, żeby jak się czyta, to żeby było więcej światła, żeby nie było rozproszone.
Mhm. Aha, ciekawe. Mhm. No pięknie. Tak. A, a to jest szopka.
To jest szopka, to jest szopka, tak.
Tak, tak.
To jest było zbudowane przez jednego z e, mieszkańców tutaj Cleveland, który podarował to.
Mhm. Bardzo, ale bardzo elegancka. Mhm.
Tu jest e, pokój e, e, tego, tak, e, e,
Etnograficzny. Strojów ludowych. Proszę, ładnie, piękne, piękne te rysunki też.
no to jest folk, folklor, folkloru polskiego. E, Dla Amerykanów to to jest najbardziej popularne.
Tak, najciekawsze, tak. <laughs>
Najciekawsze, bardzo to, bardzo to
Ciekawe.
pisanki, i, i talerze, i te, te lalki, tak, lalki.
No tak, tak. I takie radosne. Mhm. Mhm. No dobrze, czyli to tak z, y, daje nam... Aha, jeszcze nie koniec tego.
No i tutaj jest um, pokój e, dedykowany do Ignacego Jana Paderewskiego, który naturalnie był nie tylko sławnym pianistą, ale też i mężem stanu.
Mhm. Western, tak.
Um, ciekawa historia, jak to nam było podarowane. E, gość zadzwonił do mnie i mówi, że ma e, tam pewne e, memorabilia po, po, po Paderewskim i pyta się, czy byśmy byli zainteresowani. No ja myślałem, że tam może ma jedne, dwie, trzy rzeczy tego. A przychodzę do jego domu, a on to miał rozstawione na stołach i, i pokazuje mi to. Pyta się, jesteś zainteresowany? No ja mówię, naturalnie. Ciekawa rzecz, że on nawet nie jest pochodzenia polskiego.
A jak się...
Jego brat, który zmarł, to właśnie był zafascynowany muzyką Paderewskiego.
Mhm. Ha.
I on to kolekcję tego wszystkiego zrobił. I jak on zmarł, to ten e, gość e, podarował nam
A jak on się nazywał? Darczyńca?
tutaj.
A Paderewski Display, e, rodzina e, Bachelor. Bachelor. Tak, takie niemieckie chyba nazwisko.
Ale to, to, to oryginalne takie e, nagrania e, z tymi...
Mhm. To jest płyta?
To jest taka płyta, co, co, co grają na wesołych miasteczkach czy coś takiego.
A, fascynujące, tak, tak, fascynujące.
Nie. Paderewski był na, e, na Time Magazine, e, na, na tej głównej, pierwszej stronie dwa razy, co jest wielkim zaszczytem.
Tak. A ten portret tutaj?
Ten portret był na, e, malowany na jego cześć, jak on występował w Akron. I to jest gość, który e, w Akron tego namalował.
Aha, no tak. Namalował.
Tak.
O,
Nie przypominam sobie nazwiska, mamy jego gdzieś tego.
mhm.
Mhm.
Bardzo ciekawe to.